Antarktyda ma jedną tajemnicę, o której nigdy jej nie podejrzewaliśmy. Kontynent pokryty lodem nie zyskał należytej mu uwagi ze strony naukowców i archeologów ze względu na ogromne kawałki lodu charakteryzujące region, stojące jako przeszkoda dla odkryć. Jednak to właśnie ta wieczna zmarzlina wydaje się być tym, co zachowało całą zaawansowaną cywilizację przez tysiące lat, dopóki nie została niedawno odkryta przez naukowców. Jaki rodzaj zaawansowanej cywilizacji został odkryty i czego dowiedzieli się o nich naukowcy? Możliwość istnienia zaawansowanych cywilizacji żyjących w naszym świecie zawsze była przedmiotem dyskusji z dowodem niewyobrażalnych struktur znalezionych przez naukowców i archeologów. Są to konstrukcje takie jak piramidy i ogromne świątynie, wystarczająco duże, aby zostały zbudowane przez gigantów. Takie pomniki zawsze były fascynujące ze względu na to, jak zostały zbudowane. No bo jak taki gmach został zbudowany bez maszyn, które pomagają dzisiejszym pracownikom budowlanym w ich działalności? Antarktyda jest obecnie znana jako region pokryty lodem. Ale czy wiesz, że ten kontynent był kiedyś wolny od lodu? Tak. Atlantyda była bardziej podobna do równin, gdzie ludzie osiedlali się i mieszkali. Lecz nagle nadszedł okres epoki lodowcowej, który sprawił, że kontynent zamarzł na miliony lat. Ludzie od dawna byli świadomi Antarktydy. Została nawet nazwana na mapach, które pochodzą z tysiąc pięćset trzynastego roku. Jednak jednym drobnym szczegółem, który komplikuje odkrycie Antarktydy, jest to, że nie jest to okres udokumentowany w historii. Zgodnie z historią Antarktyda została wymieniona po raz pierwszy w styczniu tysiąc osiemset dwudziestego roku. W to wierzyliśmy, dopóki nie odnaleziono starożytnej mapy w tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym roku. Pergamin ze skóry gazeli, który w rzeczywistości był mapą z tysiąc pięćset trzynastego roku narysowaną przez tureckiego kartografa Piri ibn Hadji Mehmeda, znanego również jako Piri Reis. Chociaż zachowała się tylko jedna trzecia mapy, została ona sprawdzona i potraktowana specjalnie, ponieważ przedstawia zachodnie wybrzeża Afryki Północnej, Brazylii i Europy z niewiarygodną dokładnością. W rzeczywistości na mapie można również zobaczyć kilka wysp atlantyckich, takich jak Wyspy Kanaryjskie i Azory, w tym mityczną wyspę Antilia. Jednak tajemnica polega na tym, jak kontynent, o którym mówi się, że został odkryty w styczniu tysiąc osiemset dwudziestego roku, został narysowany na mapie z roku tysiąc pięćset trzynastego.
Swego czasu krążyły pogłoski o ukrytym mieście w regionie Antarktydy. Jednak nie wszyscy zwracali na to uwagę. Ale teoretycy spiskowi nigdy nie rezygnowali ze swoich odkryć. Byli nawet wspierani przez naukowców, którzy zauważyli, że mroźny kontynent Antarktydy mieści legendarne zaginione miasto Atlantyda. Inna teoria naukowa twierdziła, że Antarktyda jest domem dla starożytnej cywilizacji, a ponadto ruchy w skorupie ziemskiej oznaczają, że ogromne części Antarktydy były wolne od lodu dwanaście tysięcy lat temu. Teoria ta wraz z mapą Piriego wyjaśnia, w jaki sposób społeczeństwo mogło istnieć w prehistorii, zanim zakończyło się wraz z ostatnią epoką lodowcową, która zamroziła kontynent. Do tego mogło być miasto Atlantyda, które jest znane jako mityczne miasto założone przez ludzi, którzy są w połowie Bogiem, a w połowie ludźmi. A teraz zdjęcia z Google Earth pokazały piramidę wystającą z lodu, co może być dowodem, że ludzkość kiedyś żyła na tym obszarze. W pewnym momencie naukowcy uważali, że rząd był już świadomy tego odkrycia, ale próbował ukryć je przed opinią publiczną. Niektórzy próbowali udowadniać swoją teorię, że starożytna, zaawansowana cywilizacja była odpowiedzialna za strukturę piramidalną, a inni sugerowali nawet możliwość zaangażowania obcych w tę konstrukcję, bo jak zbudowano tak ogromny gmach? Jednak prostsze wyjaśnienie wskazuje na znacznie bardziej przyziemną przyczynę tej piramidalnej struktury. Używając brzytwy Ockhama, niektórzy naukowcy sugerują, że strome, piramidopodobne boki są prawdopodobnie dziełem setek milionów lat erozji. Piramidalna góra jest jednym z dużych szczytów, które tworzą góry Ellswortha na Antarktydzie. Ten szczyt znajduje się w południowej części gór, obszarze znanym z niesamowitych skamielin, w tym trylobitów sprzed ponad pięciuset milionów lat. Ale nawet jeśli powiemy, że ta piramida na Antarktydzie jest rzeczywiście górą, co z innymi dowodami struktur zbudowanych przez starożytne, zaawansowane cywilizacje? Aby dać Ci lepszy wgląd, przyjrzyjmy się złożonej architekturze geometrycznej odkrytej w neolitycznej świątyni Göbekli Tepe w Turcji, zbudowanej sześć tysięcy lat przed Stonehenge. Ten wspaniały kompleks liczący jedenaście tysięcy pięćset lat jest najwcześniejszą znaną świątynią w historii ludzkości.
To, co sprawia, że kompleks jest dziwny dla współczesnych archeologów, to fakt, że konstrukcja tego budynku wydaje się być zbyt techniczna dla budowniczych, którzy ją stworzyli. Ponieważ w tym czasie nie ma dowodów na rolnictwo lub udomowienie zwierząt, uważa się, że miejsce to zostało zbudowane przez łowców-zbieraczy. Jednak jego złożoność architektoniczna jest dla nich bardzo nietypowa. Odkąd Göbekli Tepe zostało odkryte w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku, starożytna świątynia zawsze była tematem gorącej debaty archeologicznej. Ale podczas gdy te i inne wczesne pozostałości neolitu były intensywnie badane, kwestia planowania architektonicznego w tych okresach i jego konsekwencje kulturowe już nie. Tradycyjnie zakładano, że pewne możliwości i praktyki planistyczne, takie jak wykorzystanie geometrii i formułowanie planów pięter, pojawiły się znacznie później. Po tym, jak zbieracze myśliwi przekształcili się w rolników produkujących żywność około dziesięć i pół tysiąca lat temu. Jednak nowe badania wskazują, że metody planowania architektonicznego, abstrakcyjne zasady projektowania i wzorce organizacyjne były już stosowane wcześniej. Nie potwierdza to jednak faktu, że zaawansowana cywilizacja żyła na Ziemi w określonym momencie naszej historii. Archeolodzy odkryli bezprecedensową sieć zaginionych miast w Amazonii, które rzucają światło na to, jak starożytne cywilizacje budowały rozległe krajobrazy miejskie, żyjąc obok natury. Naukowcy wykorzystali technologię LIDAR do skanowania całego obszaru lasu tropikalnego. Objęły one szeroki zakres skomplikowanych osad, które od wieków leżały ukryte pod grubymi koronami drzew. Poziom złożoności tych osad obejmuje również nieoczekiwany pokaz skomplikowanych struktur, jakich nie odkryto wcześniej w regionie, w tym pięciometrowe tarasy o powierzchni dwudziestu dwóch hektarów, odpowiednik trzydziestu boisk piłkarskich i dwudziestojednometrowych stożkowych piramid. Naukowcy sprawdzili sześć obszarów o powierzchni czterech i pół tysiąca kilometrów kwadratowych regionu w boliwijskiej Amazonii. Odkryli również dużą sieć zbiorników wodnych, punktów kontrolnych i grobli rozciągających się na kilka kilometrów. Naukowcy twierdzą, że region był domem dla wczesnej urbanistyki stworzonej i zarządzanej przez rdzenną ludność przez tysiące lat.
Co najważniejsze, odkrycia postulują, że rdzenne populacje zmieniły amazońskie sezonowo zalane sawanny prawie wielkości Anglii w produktywne krajobrazy akwakultury i rolnictwa. Nasze wyniki obaliły argumenty, że zachodnia Amazonia była słabo zaludniona w czasach przedhiszpańskich. Odkrycia dostarczają dowodów na udane strategie zrównoważonego utrzymania i wcześniej nieodkryte dziedzictwo kulturowe i ekologiczne. Wyrafinowane i złożone starożytne cywilizacje zawsze będą ogromnym tematem debaty w świecie archeologii, ponieważ podczas gdy badamy budynki pozostawione przez cywilizacje, wciąż nie odkrywamy całej prawdy o tym, jak zostały zbudowane i kto je zbudował. Na dzisiaj to już wszystko. Pamiętaj o subskrypcji naszego kanału, by nie przegapić kolejnych odcinków. A ja dziękuję za oglądanie. Do usłyszenia następnym razem. Cześć!